Za nami jedna z najważniejszych imprez motocyklowych roku, czyli międzynarodowe targi motocyklowe Eicma w Mediolanie. Tym razem do Włoch wybraliśmy się z ekipą Suzuki Polska, która obiecała nam, że w tym roku na ich stoisku będzie się działo. Oznaczało to jedno, a w zasadzie dwie rzeczy. Premiery motocykli, na którym motocyklowy półświatek czekał od dawna.
Jesteśmy na targach motocyklowych Eicma dwa tysiące dwadzieścia dwa w Mediolanie, gdzie mamy wspaniałą okazję do poznania nowości Suzuki na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci. Kiedy pojawiłem się tutaj dzisiaj z samego rana, ogromne wrażenie na mnie zrobiła ilość motocykli, bo mieliśmy sześć zasłoniętych pozycji. Niewątpliwie jednym z najjaśniejszych punktów tej prezentacji jest nowy V-Strom osiemset D E, a więc motocykl, który wreszcie zaskakuje, wreszcie jest nowy, całkowicie nowy i nie jest odgrzewanym kotletem, dzięki czemu możemy liczyć, tak mi się wydaje, na spore emocje w kolejnym sezonie.
Suzuki raczyło nas w ostatnim czasie nowościami takimi jak Hayabusa, D L tysiąc pięćdziesiąt X T czy Suzuki G S X S tysiąc G T, ale tak naprawdę były to zaledwie rozwinięcia motocykli, które doskonale znaliśmy. Zresztą od premiery nowej Hajki czy dużego V-Stroma minęło już sporo czasu. Trudno zatem mówić o nich w kategorii nowości. Poza tym były to motocykle ewolucyjne, a nie rewolucyjne w historii Suzuki. Tak naprawdę słowo ewolucja towarzyszy japońskiemu producentowi już od dawna. Bazy do tej pory najnowszych motocykli Suzuki znamy od lat, a ich nowe i kolejne wcielenia były po prostu sumą zmian konkretnych elementów na podstawie już sprawdzonej technologii. Z jednej strony taki rozwój sytuacji miał sporo zalet. Motocykle były dużo tańsze, odpadały koszty rozwoju technologii, testów czy wdrażania technologii do produkcji. Poza tym użytkownik kupował sprawdzoną konstrukcję pozbawioną wad fabrycznych. To dla wielu osób naprawdę jest ważna kwestia.
Nie wiem, czy pamiętacie, ale do tej pory w katalogu Suzuki mogliśmy znaleźć zwykłego D L-a V-Stroma tysiąc pięćdziesiąt plus wersję X T, która była bardziej rozwinięta, miała więcej elektroniki i sprzętu. A od teraz pojawiła się jeszcze wersja D E, która jest, panie Piotrze, czym?
Bardziej uterenowiona po prostu. Dwudziestka jedynka z przodu w końcu, a także nowe tryby jazdy, takie jak na przykład G jak gravel.
Z drugiej strony część motocyklistów może twierdzić, że w katalogu Suzuki wieje nudą. Dotychczasowe motocykle nie zaskakują, nie wyglądają drapieżnie, mimo że jeżdżą wręcz doskonale. W całym tym rozsądku jest jedno małe ale. Motocykle bardzo często kupuje się sercem, a nie rozumem.
Czasem zdarza się, że na imprezie znikąd pojawia się gościu, który rozwala całą zabawę. Czy w tym przypadku będzie tak samo?
Premiera Suzuki V-Stroma osiemset D była dla nas sporym zaskoczeniem. Oczywiście czuliśmy, że Suzuki w tym roku zaprezentuje światu nowy motocykl turystyczny, ale jednak spodziewaliśmy się w dobie obecnego kryzysu, że będzie to kolejna ewolucja już istniejącego motocykla. Nic bardziej mylnego. Japończycy nareszcie przełamali się i stworzyli motocykl, który nie tylko będzie mógł konkurować z resztą stawki, będzie pomostem między kultową sześćset pięćdziesiątką a flagowym tysiąc pięćdziesiąt X T, ale przede wszystkim będzie bardziej zadziorna i mniej kompromisowa.
Oczywiście nowy V-Strom osiemset D E nie jest motocyklem, który ma konkurować w offroadowym wyścigu z Aprilią Tuareg czy Yamahą Tenere, ale ma dać motocyklistom zdecydowanie większe pole manewru niż dotychczasowe jednoślady Suzuki.
Cieszy mnie niezmiernie, że nowy V-Strom osiemset jest charakterniakiem. To już nie jest taki nudny motocykl jak D L czy sześćset pięćdziesiąt, mówię o stylistyce czy o jego możliwościach. Do tej pory mogliśmy l-, raczej liczyć się z tym, że V-Stromy były motocyklami szosowymi. Dzisiaj offroad, offroad zaczyna wchodzić w grę.
Bardzo podoba mi się w tym motocyklu, że Suzuki kontynuuje legendę motocykla D R osiemset Big, ale tym razem robi to naprawdę wiernie. Popatrzcie tylko na ten dziobek i kształt zbiornika, to naprawdę wygląda jak ta rajdówka, która stoi zaraz za nami.
W całkowicie nowej stalowej ramie znajdziemy dwucylindrowy rzędowy silnik z rozrządem D O H C o pojemności siedmiuset siedemdziesięciu sześciu centymetrów sześciennych. Jednostka generuje moc osiemdziesięciu czterech koni przy ośmiu i pół tysiącach obrotów na minutę oraz osiąga maksymalny moment obrotowy siedemdziesięciu ośmiu niutonometrów przy sześciu tysiącach ośmiuset obrotów na minutę.
V-Strom osiemset D E to motocykl, który, uwaga, ma dwieście dwadzieścia milimetrów skoku zawieszenia i dwieście dwadzieścia milimetrów prześwitu. Do tego dwudziestojednocalowe koło z przodu i tryb offroadowy w A B S-ie, czyli naprawdę zaczyna tutaj być grubo.
Jednostkę napędową wyposażono w Suzuki Cross Balancer, czyli unikalny, opatentowany przez Japończyków system wyrównoważający pracę silnika. System ten oparty jest na dwóch wałkach, których przeciwwagi ustawione są pod kątem dziewięćdziesięciu stopni w stosunku do osi obrotu wału korbowego. To rozwiązanie ma jeszcze lepiej tłumić drgania i wpływać na charakter oraz kulturę pracy rzędowego twina z wykorbieniem przestawionym o dwieście siedemdziesiąt stopni. Takie rozwiązanie zastosowano po raz pierwszy w motocyklu seryjnym. Nie tylko skutecznie tłumi on drgania, przyczyniając się do płynniejszej i przyjemniejszej dla kierowcy pracy silnika, ale pozwala na zredukowanie masy jednostki napędowej. To właśnie masa wydaje się kluczową sprawą dla osiemset D E. Motocykl w stanie gotowym do jazdy waży dwieście trzydzieści kilogramów. Na pierwszy rzut oka to sporo. Pamiętajmy jednak, że jeśli chcemy porównywać osiemsetkę do na przykład Yamahy Tenere, to powinniśmy porównać ją do wersji World Ride, która waży dwieście dwadzieścia kilogramów. Niestety wyposażenie swoje waży. Suzuki V-Strom osiemset D będzie dostępny w trzech wersjach kolorystycznych: żółtej, czarnej z niebieskimi wstawkami oraz naszym zdaniem najbardziej oryginalnej, żółto-szarej.
Wszystkich purystów konstrukcji V-Stroma możemy chyba uspokoić. To nadal jest V K, mimo że jest rzędowy silnik, tak?
Nie jest to V K. Chciałem też zdementować mit. Nazwa nie bierze się od silnika w układzie V. Nazwa bierze się z angielskiej nazwy Versatile, czyli uniwersalny motocykl. Musimy powiedzieć, że nowy silnik rzędowy ma bardzo podobną charakterystykę pracy jak V K. Będzie oferował dużo możliwości już od niskich obrotów i średnich obrotów w tym zakresie, który jest najczęściej wykorzystywany przez, przez kierowców.
Gadżeciarzy ucieszy wyposażenie. Motocykl wyposażony jest w kolorowy wyświetlacz T F T, pakiet elektroniki Suzuki S I R S, w skład którego wchodzą między innymi Drive Mode Selector, Suzuki Traction Control System z trybem Gravel, Suzuki Quick Shift, A B S z dwoma trybami pracy i możliwością wyłączenia jego działania na tylnym kole, elektroniczny system kontroli przepustnicy Suzuki Ride by Wire, system Suzuki Easy Start oraz system, który ułatwia płynny start z miejsca. Do tego pełne oświetlenie L E D. Jak widzicie, jest tego sporo.
Szczerze mówiąc, nowy V-Strom jest dla mnie zaskoczeniem. Suzuki poszło moim zdaniem po bandzie. Zobaczymy oczywiście, jak ten motocykl będzie się sprawdzał podczas jazdy, bo przecież to jest najważniejsze. Ale pierwsze wrażenie jest dla mnie bardzo pozytywne. To jeszcze ważne pytanie, co z V-Stromami sześćset pięćdziesiąt? Pozostają w ofercie?
Myślę, że to jest bardzo dobra informacja dla, dla wszystkich fanów dotychczasowych modeli V-Strom. sześćset pięćdziesiąt pozostaje w ofercie. Jest to świetna, sprawdzona konstrukcja, dlatego będziemy ją oferować dalej na pewno w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim.
A jeśli boicie się, że nowy V-Strom ma nawalone tyle elektroniki, że strach nim będzie jechać gdzieś dalej, to nie musicie się bać. Mamy klasyczne zawieszenie z regulacją śrubową, a na kierownicy, mimo wszystko, że ten motocykl ma kupę elektroniki, nie znajdziecie komputera i innych takich sprzętów, których użytkowania musicie się uczyć przez miesiąc, tylko to po prostu jest wszystko dostępne w bardzo łatwy sposób, tak jak to było do tej pory. Parę przycisków i koniec. No i szanowni państwo, szanowni państwo, jest coś, czego już nie zobaczymy, czyli...
Motocykl Alexa Rinsa, MotoGP. Piękne czasy, niestety już minione. Nam jako fanom MotoGP jest bardzo smutno z tego powodu, ale dziękujemy Alex za piękne pożegnanie w Walencji.
A tak naprawdę najbardziej się cieszę, że w katalogu Suzuki na dwa zero dwa trzy pojawią się nowe sto dwadzieścia pięć, bo przecież motocykle małych pojemności są zawsze korem sprzedażowym dla każdej marki. I jeżeli małe pojemności sprzedają się dobrze, to po prostu dana korporacja, dana firma ma pieniądze na to, żeby rozwijać właśnie te flagowe motocykle. A poza tym wielu z nas zaczyna od motocykli sto dwadzieścia pięć i to też daje szansę na to, że już niebawem na naszych drogach pojawią się nowi motocykliści, którzy najpierw będą jeździć na motocyklach sto dwadzieścia pięć, a być może niedługo wskoczą na dorosłe motocykle.
A my z panem Tobiaszem już szykujemy się na wzięcie tych sto dwadzieścia pięć na tor. To co ważne w ofercie Suzuki, zwłaszcza dla osób, które nie posiadają motocyklowego prawa jazdy, to powrót do sto dwadzieścia pięć. Mamy trzy skutery i dwa motocykle, także jest z czego wybierać.
Wczoraj przechadzaliśmy się po sto- stoisku Suzuki i zapytaliśmy jego przedstawiciela, o co chodzi z tymi Hayabusami, bo kiedyś wydawało mi się, że była biała z czerwonymi takimi wstawkami. No i okazuje się, że Hayabuzy otrzymały całkowicie nowe malowania.
Hayabusa ciągle szybka i piekielnie mocna, ale teraz chyba nawet bardziej elegancka i dostojna.
Jak wiadomo, zawsze najlepiej sprzedają się motocykle czarne, a tego typu są ciekawostką, taką czymś odznaczającym się, bo nie wiem jak tobie, ale z tych trzech czarna, biała i szara, właśnie ta szara z czerwonymi elementami podoba się najbardziej.
A ja miałbym dylemat pomiędzy białą a właśnie tą rzeczoną.
No i chyba fajnie też, że wreszcie możemy kupić po prostu czarną Hayabusę. Do tej pory mieliśmy Hayabusę ze złotymi wstawkami.
Kolejną z nowości przygotowanych przez Suzuki na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci jest G S X osiem S. Motocykl zbudowany na dokładnie tej samej platformie co nowy V-Strom osiemset, ale uwaga, silnik ma troszeczkę inaczej zestrojony. Tutaj mamy, o dziwo, mniej mocy o jeden koń, za to o trzy około newtonometry więcej momentu. Ciekawe, nie?
Do tej pory w katalogu Suzuki mogliśmy znaleźć dwa inne motocykle z serii G S X S oraz zdecydowanie bardziej turystyczny G S X S tysiąc G T. Miejskie motocykle od lat produkowane były w oparciu o bazę silnikową kultowego silnika zaczerpniętego z G S X R tysiąc K pięć. Zarówno G S X S tysiąc, jak i nieco tańszy G S X S dziewięćset pięćdziesiąt były czterocylindrowymi street fighterami, które świetnie sprawdzały się zarówno w mieście, jak i na krętych polskich drogach. Dzisiaj do rodziny Nakedów dołączył G S X osiem S. Jego największa zaleta to dwucylindrowy rzędowy silnik, taki sam jak w V-Stromie osiemset D E, z niewielką różnicą mocy.
G S X osiem S. Z jednej strony można powiedzieć, że jest to trochę budżetowy motocykl, ale z drugiej popatrzcie, jak on jest wykonany, e, i jaka tu jest stylistyka. Moim zdaniem jest to naprawdę ciekawa opcja wśród nowych średniaków sportowo-nakedowych.
A czy nie martwi cię niewielki zbiornik paliwa? czternaście litrów. To wydaje się, że tak około dwieście kilometrów zasięg.
E, producent twierdzi, że spalanie wynosi około czterech litrów na sto kilometrów, więc nie powinno być z tym źle.
Najważniejsze jednak pozostaje to, że jednostka jest węższa i wszystko wskazuje na to, że w rękach mniej doświadczonego kierowcy dwucylindrowy piec będzie łatwiejszy w okiełznaniu w średnim i wysokim zakresie obrotowym oraz zdecydowanie bardziej żwawy w dolnym zakresie obrotowym.
Ale najważniejsze jest to, że Suzuki nie przynudziło. Najważniejsze jest to, że Suzuki pokazało sześć nowych motocykli. Najważniejsze jest to, że pojawiło się dużo kolorów nowych, dużo malowań, dużo charakteru, dużo fajnych rzeczy, dużo motocykli, więc będziemy jeździć, testować, robić to, co lubicie. W sumie nie wiemy, co lubicie, ale będziemy to robić.
Ale z tymi sześcioma nowościami to przegiąłeś.
No nie było sześć nowości, tylko sześć wszystkich nowych, czyli z malowaniami.